Już od stu lat ratują mienie mieszkańców i dbają o ich bezpieczeństwo. Uroczyste obchody stulecia jednostki O S P odbyły się dziś w Kamionce Starej.
Kiedy sto lat temu nasi dziadowie zakładali te O S P tutaj w Kamionce Starej, każdy z nich myślał o jednym, żeby ratować mienie, życie, zdrowie ludzi. Ale również, jak później historia została napisana przez wspaniałych strażaków, byliście ostoją patriotyzmu, ostoją tradycji, ostoją tego, tych wartości, które wypływają z naszej kultury. To było niezwykłe. Wzruszające jest, kiedy strażacy stoją przy grobie pańskim na Wielkanoc. Wzruszające jest, kiedy w trakcie uroczystości patriotycznych te przepiękne sztandary, w których są ideały wypisane na tych sztandarach właśnie O S P, wspaniale reprezentują społeczność lokalną. Wzruszające jest, kiedy trzeba, to jedziecie do pożaru, do wypadku, do jakiegokolwiek innego zdarzenia, ale tak jak na początku wspomniałem, kiedy trzeba, jedziecie po to, żeby bronić polskiej granicy.
Druhny i druhowie. Sto lat to jest piękny, piękny wiek. Wiele osób przyczyniło się do powstania tej jednostki. Każdy miał w myślach, co należy zrobić, żeby pomóc ludziom, w co należy zainwestować, żeby na obszarze tej miejscowości, sąsiednich miejscowości żyło się bezpieczniej. Została powołana do życia Ochotnicza Straż Pożarna w Starej Kamionce. Tak jak słyszeliśmy historię, ten sprzęt nie był za bogaty, ale w dniu dzisiejszym widzimy budynek, widzimy w miarę nowy samochód i to, co najważniejsze, widzimy was, czyli strażaków, ludzi. Tu podstawa jest człowiek. Wyposażenie można kupić, ale człowiek tego wyposażenia nie zastąpi. Dlatego musimy inwestować w młodzież, musimy zapraszać młode osoby do funkcjonowania, do bycia w strukturach Ochotniczej Straży Pożarnej, bo wy jako druhowie, jako druhny stoicie na straży bezpieczeństwa nas wszystkich, tutaj lokalnej społeczności, jak również przyjezdnych, którzy przejeżdżają przez nasz powiat.